Hej, cześć i czołem. Witam Was w kolejnym odcinku z Last War. W dzisiejszym materiale skupimy się na sali chwały, o wszystkich szczegółach związanymi z bohaterami, jak ich ulepszać i jakich poziomów wymagamy, aby tą salę chwały odblokować. Zapraszam do materiału. Zaczynając od najważniejszej kwestii, czyli sali chwały. Mamy salę chwały podzieloną na trzy kategorie. Kategorię czołgów, kategorię artylerii i kategorię samolotów. Każda z tych kategorii jest zależna od center danej jednostki, czyli w przypadku czołgów to mamy Tank Center, Missile Center, no i Air Center, który obecnie mam w budowie, ponieważ czekam na dzień w versusie, żeby sobie odblokować. Kiedy już wejdziecie do któregoś z tych centersów, oczywiście, żeby w ogóle móc wejść do naszej sali chwały, to na początku musicie wybudować wasze center, czyli na przykład Tank Center, do poziomu 20. Dopiero po tym, jak wbijecie poziom 20, odblokowuje się wam możliwość wejścia do tej zakładki. Co więcej, żeby tutaj pojawiły się wam bohaterowie, musicie mieć wbite 5 gwiazdek. I tutaj się pojawiają schody. Otóż 5 gwiazdek na bohaterze liczy się ogólnie niezależnie od tego, jakiej jest kategorii. Czyli zasadniczo, jak tu widzicie, zarówno mamy tutaj złote postacie w tym drzewku, fioletowe postacie w tym drzewku, jak również niebieskie postacie w tym drzewku. Jaka jest różnica? Otóż jak widzicie, złote postacie przy ulepszaniu zwiększają nam HP-ki ogólnie do wszystkich bohaterów. Jest to buff pasywny i w momencie, kiedy wbijecie 50 poziom na danym bohaterze, to wtedy dostajecie 0,5% do wszystkich czołgów. Oczywiście to jest w przypadku, jak ulepszacie czołgi, no i jak ulepszacie samoloty, no to wtedy będziecie mieli aircrafty, defense w tym przypadku, ponieważ każdy bohater zasadniczo daje lekko inne buffy. Jak widzicie, tanki dają HP-ki, supportowe dają, support daje na przykład defense, a na przykład tutaj DPS daje atak zwiększony. Każdy z tych bohaterów zasadniczo daje inny ten atut i musicie sobie sprawdzić. Przykładowo taki niebieski bohater zwiększa możliwość załadunku naszej armii o 1%. No i co? Co jest najistotniejszym zasadniczo elementem sali chwały? Otóż każde pojedyncze ulepszenie, które tu macie, Zaprezentuję Wam, ulepszając sobie na przykład jednokrotnie naszego niebieskiego ziomeczka. Jak widzicie, All Hero HP mam 19 tysięcy. Przy ulepszeniu jednokrotnym to HP nie wzrosło, ponieważ niebieski bohatera trzeba ulepszyć dwukrotnie, jak widać. W przypadku na przykład ulepszania złotych bohaterów, to natychmiast się przesuwa do góry i przesuwa się o 0,2. Jest różnica zależnie od tego, jaki tier wojska ulepszamy. I jeżeli chodzi o ogólną kwestię, no to All Hero HP jest sumowane ze wszystkich bohaterów. Czyli to znaczy, że niezależnie czy ulepszacie czołgi, czy ulepszacie artylerię, czy ulepszacie samoloty, wszystkie te jednostki będą Wam zwiększały HP ogólne wszystkich bohaterów, jakich posiadacie. Czyli zasadniczo jedyne buffy, które są typowo pod jedną i typowo jedną jednostkę, to są te, które wbijacie zależnie od poziomu, który wbijecie na pojedynczym bohaterze. Więc zasadniczo co powinniście wiedzieć, no to co, wbicie levela 20 na waszych tych tank centerach, air centerach, missile centerach, żeby to mieć odblokowane. Następnie ulepszenie bohatera do 5 gwiazdek. Najlepiej ulepszać każdego bohatera, ponieważ uniwersalne puzzle niebieskie są osobno, z nimi nic nie zrobicie poza ulepszaniem niebieskiego bohatera. Z fioletowymi puzzlami nic nie zrobicie poza ulepszaniem fioletowego bohatera, no i ze złotymi tak samo. W przypadku fioletowych i złotych radziłbym jednak nie ulepszać losowo tego, tylko skupiać się na bohaterach takich wartych do ulepszania. Przede wszystkim tych z pierwszej jednostki. A w przypadku fioletowych możecie się natknąć, i to jest na przykład taki jedyny wyjątek, jeżeli chodzi o właśnie Wall of Honor, to w przypadku bohaterów takich specjalnych typu Mason i w przypadku Violet, no i niebawem Scarlet, ponieważ te trzy czempiony w każdym kolejnym sezonie mają możliwość ewolucji do poziomu legendarnego. W momencie, kiedy go ewoluujemy, a mieliśmy go na przykład na 5. poziomie i mieliśmy wbite parę poziomów już w tym właśnie naszej sali chwały, wtedy te poziomy zostaną nam zwrócone w punktach przez maila. Natomiast tę postać nie będzie już się pojawiała w sali chwały, no bo po zmianie na postać legendarną cofa nam rozwój do 3 gwiazdek. Także to tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania wobec tego, piszcie, a ja wam to odpowiem albo rozszerzę. Także trzymajcie się ciepło, ja was żegnam, na razie i hejka.